Mama i tata to świat nasz cały.
Cie.
Ciepły, bezpieczny, barwny, wspaniały.
Bez. To dob.
To dobre, czułe, pomocne ręce i kochające najmocniej serce.
Czu. Po. Re. I ko. To.
To są wyprawy do kraju baśni, wakacje w górach, nad morzem, na wsi.
Wa. Lo.
Loty huśtawką prawie do słońca
Huś. Pra. Oraz. Cier.
oraz cierpliwość, co nie ma końca.
Kocha.
Kochana mamo, kochany tato, dzisiaj dziękować chcemy wam za to, że nas kochacie, że nas dbacie i wszystkie psoty nam wybaczacie.
Dziś. Że nas. Że o nas.